Witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Hardcore. No i między filmami, zanim wstał dzień, trochę pokopałem jeszcze i znalazłem trochę węgla. Żadnego żelaza nie znalazłem niestety. No i od razu zebrałem wszystkie te pochodnie, które tam zostawiłem. A, ale jestem Januszem. No dobra, dlatego zabudujmy to lepiej, żeby mi stamtąd żadne potwory nie wylazły. No, a pochodnie się przydadzą. Tutaj tak raczej już nie wrócę do tej bazy. Tą pochodnię też mogę zabrać. Dobra, bierzemy piecyk. Crafting. No i ruszamy dalej. Tu jeszcze mam pochodnie. osiem pochodni, no to nie za wiele, ale mam trochę węgla, więc zawsze mogę dokraftować. Hmm. Gdzie to teraz mogę pójść? Być może gdzieś w tamtym kierunku. Chciałbym znaleźć sobie jakąś równinę, żeby były zwierzęta już, owce. No i wiadomo, żebym mógł zrobić łóżko i nie musiał czekać za każdym razem w jaskini. Są krowy. Okej. Krowy też się przydadzą. Zawsze to trochę skóry na startową zbroję. Tej małej nie będę zabijał na razie. Ona i tak nic mi nie dropnie. O, są jajka. Jajka też się przydadzą. Jak będę miał już jakiś domek, to sobie tam wrzucę te jajka i może mi się coś zespałni. Tam jest delfin? Co mi się wydaje? Co to jest? To jest ten axolotl. To jest nowy mob. Nie grałem jeszcze na tych najnowszych snapshotach, więc w sumie nie za wiele wiem, ale wiem, że można go oswoić. Tylko czym? Napiszcie mi w komentarzach. No dobra, schodzimy do jaskini. Muszę zdobyć trochę... Ła. Muszę zdobyć trochę żelaza, bo nie za wiele go mam. Dobra, więcej patyków. I robimy pochodnie. Przydałaby mi się jeszcze jedna skóra, żebym mógł skraftować sobie zbroję. Jest żelazo. No właśnie, ale kilof mi się psuje. Wiecie co zrobię? Przetopię sobie te dwie rudy żelaza i skraftuję sobie napierśnik, a z tych skór zrobię sobie spodnie. Już będę miał jakąś zbroję na start. Nie chciałbym zginąć, słuchajcie, w drugim odcinku. Co to jest? Ruda miedzi. Tu mam jeszcze żelazo.
No, w tych nowych jaskiniach też jeszcze nie byłem. To można zebrać normalnie? Czy to trzeba nożycami? To trzeba nożycami, kurde. Z tej miedzi można zrobić lornetkę, z tego co wiem. Gram bez Optifine'a, więc lornetka by mi się przydała. No dobra, mam już napierśnik żelazny. Teraz przydałby mi się kilof. Też sobie zrobię żelazny od razu. Tej miedzi na razie nie będę przetapiał. Tu jest jeszcze więcej żelaza, więc zabiorę wszystko. Schodzimy więc już niżej do tych jaskiń. No i tam się coś świeci. To są chyba te pnącza, tak? No, one są świecące. Ła! Właśnie tak myślałem, dlatego się odsunąłem na bok. No, zawaliło mi się przejście. Nie za fajnie, będę musiał się odkopywać z tego żwiru. No dobra, zawaliło mi się przejście. Mam już trochę żelaza. Zdobyłem też trochę miedzi, więc w sumie mogę wracać już. Szukać schronienia, bo jeszcze nawet żadnego domku nie mam. Jedyne co mam to tą jaskinię, co w poprzednim odcinku wykopałem. Pochodnie mogę zostawić, żebym wiedział, że tutaj już byłem. No dobra, wychodzimy na powierzchnię. Tu mamy ul, tam jest ul. No na tym biomie jest sporo uli, ale w sumie to dość logiczne, bo tutaj jest dużo kwiatów, więc idealne środowisko. No zachodzi znowu słońce, a ja nie mam łóżka, więc znów będę musiał czekać. Szkoda tylko, że nie respią się tutaj żadne owce. Wspiąłem się na tą górkę, żeby znaleźć może jakąś równinę, ale nic nie widzę. Ale tutaj kwadrat mamy. Ej, całkiem fajny kwadrat się mi tutaj wygenerował. Mogę tu zrobić w sumie jakąś bazę. No i mamy noc. Tak się kończy kolejny dzień. Nie spotkałem jeszcze żadnego potwora. No to dziwne, bo jestem na hardkorze, mam ustawiony poziom trudny. Więc powinny mi się potwory respić normalnie. Nie ma żadnych potworów, więc na razie jest dość bezpiecznie. Mogę iść. Nie wiem, czy chcę tam skakać. A, dobra. A, udało się. No jakby spadł na ten żwir, to już by było po mnie. Są już potwory. No, nie wybuchaj. Nie! Aj, wybuch. No szkoda. Bo ten proch mi by mi się przydał w sumie. Jest kolejny creeper. Nie! Aj. Co jest? Dwa creepery mi wybuchły. No trudno. Przynajmniej przeżyłem. Może tego uda mi się załatwić, co? Teraz skryty dostanie.
Okej. Tam już są jakieś szkielety. No dobra. Chciałbym pójść w kierunku tamtych gór, bo one się fajnie wygenerowały tutaj i można zrobić ciekawą bazę. Tylko najpierw muszę się tutaj jakoś dostać między tymi potworami. A, kolejny creeper. Chodź, wejdź tutaj do wody, co? W wodzie go zdetonuję chyba. No, kurde. Trochę serduszek mi to zabrało. Nie tak to miało wyglądać. Tam jest kolejny szkielet. Dobra, wkopmy się tutaj. No i na razie tutaj zrobię sobie taką pierwszą bazę. Później zrobię jakieś korytarze może po tych górach. I sobie tutaj zamieszkam, co? Tutaj sobie rozświetlę jeszcze. No tu mam idealne schodki. Trochę bym to jeszcze wyrównał. No i by byłoby fajnie dosyć. Mam łopatę. Dobra. Tako. No i wchodzimy. Trochę ryzykuję, bo sporo tu potworów. I mogą mnie zepchać w każdej chwili. No a to by zakończyło serię. Już w drugim odcinku. To dość szybko. Ha, jest owca. Mamy lawę. Dobra, tutaj zostawię pochodnie. No mam nadzieję, że będzie tutaj więcej owiec. Muszę coś wyrzucić szybko. Kwiatki. Ła, jedna. Jedna wełna, nie za wiele. Tam jest dość fajne miejsce na bazę. Tylko no właśnie. Mam bardzo mały serduszek. E, już widzę tam jakieś potwory. No dobra, wkopmy się tutaj. A tam pójdziemy już w kolejnym odcinku. W tym odcinku już było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, sub, jeśli ktoś jest nowy na kanale. Ja się z wami żegnam. No i cześć. Pa.